Mamy wspólne zdanie i wspólny interes w tym, żeby stworzyć takie instrumenty, które byłyby skuteczne, które umożliwiałyby regulatorowi, organowi, który kontroluje rynek, na skuteczne kontrolowanie tego rynku, czyli jakby zablokowanie możliwości oferowania nielegalnym podmiotom gier, nielegalnych gier hazardowych przez internet. A rozumiem, że Państwo zgadzacie się z nami, z branżą i że efekty tego będą pozytywne zarówno dla budżetu państwa. Rozumiem, że zgadzacie się Państwo też, że będą to efekty pozytywne dla sportu, bo wtedy ten legalny rynek będzie mógł więcej przeznaczyć na wspieranie polskich sportowców niż dotychczas. Więc tak naprawdę wymaga się w tym momencie zadać sobie pytanie, co zrobić, żeby rzeczywiście tą szarą strefę zlikwidować. I myślę, że to jest cel dzisiejszej debaty, jak wspomóc sport, likwidując szarą strefę, która tak naprawdę wyprowadza pieniądze z Polski do zagranicznych firm. To jest pytanie, jak zatrzymać te pieniądze w Polsce i one trafią wtedy i do polskiego budżetu, i trafią do polskich klubów sportowych i wreszcie ten element, o którym pan wspominał i który polskie firmy legalnie działające szanują, czyli tą kwestię praworządności i kwestię ochrony praw obywateli, konsumentów. Więc wydaje mi się, że tutaj trzeba się zastanowić po prostu nad tym, jakie instrumenty należy wprowadzić i nie zasłaniać się argumentem, że społeczeństwo czegoś nie akceptowało, bo myślę, że społeczeństwo bardzo chętnie by również zaakceptowało zniesienie akcyzy na alkohol i na papierosy, bo to też na pewno jest społecznie niepopularne, że takie obciążenia podatkowe są, ale trzeba się zastanowić nad tym, mimo wszystko, jakie skuteczne narzędzie można wprowadzić i przeciwdziałać nielegalnej strefie.